Witajcie, moi drodzy widzowie. Dwie kampanie po 200 tur na poziomie normalnym mod Radious. Wybrałem oczywiście dwie frakcje, jedną wybrałem tutaj Cylostrę, a drugą wybrałem Volkmara, żeby zobaczyć, czy jest faktycznie jakaś różnica, choć sądzę, że to nie ma znaczenia, czy wybierzemy pozytywną frakcję, czy nie. Więc zobaczmy sobie, jak to wygląda na negatywnej frakcji w setnej turze. No i może przejdziemy może najpierw po tym. Okej, mamy tutaj Reikland, mamy tutaj Duchy, Legion, o proszę bardzo, Krzywy Księżyc. No, na 5 frakcji takich na start, no to mamy 3 pozytywne, 2 negatywne. Potem mamy, no jest taka powiedzmy dosyć dobra mieszanka, jest tak w sumie nawet prawie na przemian bym powiedział. Zobaczmy, jak to wygląda względem tutaj mapy. Zacznijmy sobie może od Kataju. W Kataju Imperium zostało trochę wypchane przez Nurgle. <laughs> Krasnoludy w ogóle tutaj ładnie zdominowały i też walczą z Grimgorem. I to jest właśnie ten problem, że te frakcje ze sobą walczą, zamiast gdzieś tam jakieś starać się sojusze zrobić. No ale krasnoludy chaosu i orkowie się po prostu nienawidzą, więc tutaj <laughs> to jest akurat oczywiste. Jeśli chodzi tu o jakieś większe ekscesy, no to widzę, że zostało pokonane jeden Kataj. Dziołcha została pokonana, ten się tu powiedzmy broni z pomocą Imperium. Krasnoludy chaosu ładnie tutaj idą. Grimgor sobie zrobił jakiś taki swój kawałek mapy. Apokalipsa jest bardzo słaba, pewnie szybko upadnie. Jeśli chodzi o Imperium, no Imperium zdecydowanie tutaj sobie podominowało, ale Krasnoludy Ungrim jest, widzę, już na wyczerpaniu i jest duża szansa, że orkowie go tam gdzieś dojadą. Thorgrim w ogóle też przestał istnieć, więc krasnoludy, jak zauważycie, no nie ma za bardzo tutaj krasnoludów. Jedyny krasnolud to jest chyba Torek Żelazna Brew, ewentualnie no jeszcze Grombrindal tutaj coś się stara, ale Grombrindal ma trochę ciężką sytuację. Choć widzę, że tutaj Malekith w ogóle odpadł. <laughs> Malekith został tutaj zdominowany mimo wszystko. To te pozytywne frakcje dały radę sobie ogarnąć. Kult Rozkoszy jest już tak trochę oblegany, ale no nie no, elfy wysokiego rodu ich tutaj dojadą. No Lustria to widzę Sotek i Itza, trochę Bretonii i nic więcej. No dół oczywiście Tzeentch został pokonany przez Oxylota. Tutaj nie ma żadnego po prostu... <laughs> W ogóle Oxylot dosyć mocno tutaj poszedł, bo jak widzicie, no sporo tej mapy zdobył. Ma też bardzo dużo tych osad. O dziwo Skarbrand jeszcze żyje, ale to już chyba jest taki ostatni jego dech. No więc powiem wam, wygląda to dosyć ciekawie. Pozytywne frakcje jak i negatywne są gdzieś tam na podobnym poziomie. Zobaczymy, co będzie za następne 100 tur. 200 tura pierwszej kampanii Cylostry. Zobaczmy, jak to się pozmieniało. Wcześniej był tam Reikland, były jaszczury, były też krasnoludy chaosu.
No, powiem wam, że tutaj się nic nie zmieniło za bardzo, jeśli chodzi o jaszczuroludzi. Jedynie co Itza więcej zaczął podbijać. Itza bardzo dużo tutaj podbił. W ogóle nie wiem, czy on w ogóle Soteka nie podbił. Nie wiem jakim cudem, żeby jaszczury ze sobą się tak ostro cisnęły. No to jest dla mnie zaskoczenie. Chyba że tu wjechała po prostu Konfederacja. No ale Itza, jak zauważycie, Mazamundiego też wciągnęła. Tak mi się wydaje, że po prostu Mazamundi też został tutaj wciągnięty, albo zostali po prostu pokonani. I Itza ma bardzo <laughs> duży kawałek mapy, całą lustrię i już tutaj podbija też górę. Kult Rozkoszy został pokonany przez Kislev, ale to pewnie z pomocą z tego co widzę Itzy. Itza w ogóle zaczął ostro cisnąć, bo nawet elfy wysokiego rodu są tutaj atakowane i raczej nie mają szans z nim. Grombrindal bardzo dużo osad tutaj zdobył. Wcześniej był na takim słabym terenie. No ale teraz widzę, że elfy wysokiego rodu w ogóle mają samych przeciwników dookoła, więc wygląda to dobrze. Wissenland oczywiście, czyli Elspeth von Draken plus Karl Franz to zdominowali tutaj większość mapy. No czego było można się ogólnie w sumie spodziewać. Jak widzicie, tutaj był Asgaroth, już tutaj nie ma legionów. Tu już widzę ostatnie Zatana też osady zostają podbijane. No Imperium zdecydowanie gniecie dalej wszystko. No niestety tak to wygląda w praktyce. Nie ma co tu chyba więcej opowiadać. Krasnoludy, jeśli chodzi o Torek, no on tutaj walczy z tymi jaszczurami i dlatego pewnie te jaszczury się w sumie zatrzymały, bo walczą tylko ze sobą. Że krasnoludy mają bardzo mocne jednostki i krasnoludy zawsze wygrają z jaszczurami. No chyba że jaszczury miałyby naprawdę bardzo dużą jakąś przewagę, jakiś dobry fart by wjechał. Ale tak poza tym, no wygląda to, że oczywiście dalej Imperium tutaj gromadzi siły i wygrywa. Zobaczymy, jak to będzie w drugiej kampanii, gdzie gramy Volkmarem. Moi drodzy, Volkmar, setna tura. Zobaczmy, jeśli zabraliśmy jednego z Imperium, choć jak zauważyliście w wcześniejszej kampanii nie było tam większej różnicy. Tu już widzę bardzo dużą ciekawostkę, że Talaguę tutaj zdobyło. Zobaczmy, jak to wygląda względem osad. O, proszę bardzo, Nurgle najwięcej mają osad. Wybrańcy Khorna 42, Flota Grozy 35. No, wygląda to, powiem, bardzo dobrze, bo większość tych negatywnych frakcji tutaj rządzi. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. Zacznijmy jak zwykle od Kataju. No, w Kataju jest duży rozpiździel, za przeproszeniem, z tego względu, <laughs> że marionetki, klan Eshin, faktycznie tutaj wszyscy gdzieś zdobywają wszystko. Widzę, że elfy już tutaj, Lokhir jest na wyczerpaniu, upadło serce, więc raczej upadnie. Ale że Nurgle, Kugat w ogóle ma tyle osad, to jest dla mnie naprawdę duże zaskoczenie. Szkoda, że Tamurkhan nie przeżył. Tutaj w ogóle zastęp apokalipsy, zobaczcie, co on tutaj zrobił. Molder ładnie też zajmuje te osady. No wszyscy cisną zdecydowanie Imperium. I Imperium raczej nie przeżyje tego w ogóle. Tutaj jest Kugat. <laughs> To jest w ogóle jazda niezła, że Kugat tyle zdążył podbić we 100 tur. Naprawdę dużo zdążył podbić.
Mors nawet sobie tutaj radzi, ale Mors chyba ma wojnę. A nie ma wojny. Myślałem, że tutaj z Kugatem ma wojnę, a oni to nawet chyba sojusz będą szykować jakiś, bo mają tutaj dobre nastawienie do siebie, powiedzmy. W ogóle Skarbrand, no to co tutaj Skarbrand zrobił, no powiem wam bardzo duże gratulacje dla niego, zdecydowanie gratulacje. Jeśli chodzi o Lustrię, no Lustria jest tutaj podzielona na jaszczury, no w sumie jaszczury tutaj rządzą. Dół jest oczywiście też zdobyty przez jaszczury. Torek, Żelazna Brew, no raczej tutaj już jest jego końcówka życia, no bo ze Skarbrandem to tutaj raczej nie ma szans wygrać. Ikit ma mało tych osad, ale widzę, że tutaj odpiera ten Wiseland. Wiseland w ogóle został tutaj zepchany, <laughs> ale tu jest duże zaskoczenie. Zobaczcie, co tutaj się w ogóle wydarzyło, jak jest tutaj różowo. Flota Grozy i Slaanesh, no gratuluję, naprawdę gruba robota. O dziwo, znowu Malekith padł w kolejnej kampanii i to jest dla mnie duże zaskoczenie, że Grombrindal na poziomie normalnym sobie lepiej radzi niż na poziomie legendarnym, więc to jest dla mnie naprawdę zaskoczenie. Neheka też ogólnie jak w standardzie zawsze gdzieś tam przegrywa, to sobie radzi. No, powiem wam, wygląda to dobrze. Śmiesznie, że w ogóle Slaanesh tutaj podbił Bretonię. Podbili oczywiście też jeszcze Be'lakora. Norska tak jeszcze pół na pół sobie radzi, ale widzę, że Norska to raczej szybko tu odjedzie. No powiem wam, taką kampanię chętnie bym zagrał. Powalczył właśnie z Nurglami, powalczył z Krasnoludami Chaosu, bo to są frakcje, które na późniejszym etapie gry mają fajne te armie, tak samo jak Skarbrand i to by była naprawdę fajna kampania. Tak samo z piratami, z dużą liczbą ich armii też byłoby dobra, fajna walka. Więc ta kampania wygląda bardzo pozytywnie, chętnie bym taką zagrał. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w 200 turze, bo może to się wszystko całkowicie zmienić. Druga kampania, 200 tura. Gramy tutaj Volkmarem. Zobaczymy, jak to wygląda. No powiem wam szczerze, widzę się już tutaj pozmieniało. Krasnoludy zaczęły coś tutaj odbijać. W ogóle dziwne jest dla mnie to, że Skarbrand tutaj poległ. Nie wiem prawie, co tu się wydarzyło. I Imperium zaczęło się też odbijać. Tutaj przegrały tak samo. Ikit w ogóle przegrał z Imperium. Zobaczmy, jak to wygląda pod względem osad. No powiem wam, że tutaj się bardzo dużo pozmieniało. Siła na świecie niby gdzieś te nurgle się trzymają ze krasnoludami chaosu, ale to już tak widzę ostatkami. Mimo wszystko chyba przegrają tą kampanię, <clears throat> z tego co widzę. Tu się za dużo nie zmieniło na Kataju. Na Kataju prawie w sumie nic się nie pozmieniało, jedynie gdzieś tutaj jaszczury się wjechały i zaczęły nurgla mocno cisnąć. Ale też chyba mają właśnie wojnę ze krasnoludami chaosu. Nurgle w ogóle się coś zbagowały i całe armie stoją w jednych miejscach. No w trzech miejscach stoi w sumie większość armii Nurgla i pewnie przez to gdzieś tam przegrywa.
Krasnoludy naprawdę bardzo dużo odbiły, no bo Torek już ma 47 osad, a wcześniej miał może z 10 tych osad, no to naprawdę duży progres. <clears throat> No Imperium mnie zaskoczyło. Tutaj chyba było połączenie z Wisselandem i to im chyba dało tą większą siłę na jakieś odbicie tego wszystkiego. Z tego co też zauważyłem, Bretonia podbijała ziemię, w ogóle Itza zniszczyła flotę Grozy. No jest tutaj duży miszmasz, Norska została też podbita, bo tutaj chyba wyruszyła Bretonia i przez to na przykład Slaanesh mógł zdobyć większość tych osad. No ale te Imperium mnie zdziwiło. No ale Imperium pewnie znowu zaczęło robić jakieś czołgi, nie czołgi. I z tego względu no, jest jak jest, więc jak zauważymy tutaj dalej, pozytywne frakcje zdecydowanie dominują negatywne frakcje. Jest to niestety spowodowane kwestią dyplomacji, że wszystkie negatywne frakcje chcą gdzieś tam dominować i nie dopuszczają nawet negatywnych innych frakcji do władzy i przez to tak to niestety wygląda. Mam nadzieję, że to też się gdzieś tam pozmienia, że te negatywne frakcje dostają dużego boosta. W najbliższym DLC-ku mają być właśnie ogry, zielonoskórzy i tak samo właśnie Skarbrand, więc to może być, znaczy no Khorne, no nie Skarbrand, tylko Khorne i to może dużo zmienić też na mapie, choć jak sobie zauważymy, w ostatnim DLC-ku no były dwie pozytywne frakcje, jak Krasnoludy, Imperium i przez to dostały one zbyt mocnego boosta i wygrywają w większości kampanii. Nie jest to zależne, nawet to nie jest zależne od tego, czy gramy na poziomie normalnym, trudnym, czy na legendarnym. Przez te czołgi, latające rzeczy, no jest tego wszystkiego zbyt dużo i pozytywne frakcje dominują. Dzięki w takim razie za oglądanie. Jeśli to nie problem, dajcie lajka, dajcie suba i do następnego. Cześć, cześć, cześć!